Skoro opowiadanie Profesor Andrews w Warszawie nie jest tylko o stanie wojennym widzianym z perspektywy obcokrajowca, to o czym jeszcze jest? Olga Tokarczuk zawsze podkreślała w swojej eseistyce, w wywiadach, że swą twórczość koncentruje na człowieku, nie na wydarzeniach. W zbiorze esejów pod tytułem Czuły narrator pisze: nasze życie składa się z doświadczeń, nie z wydarzeń. Autorka podkreśla, że nie są dla niej najważniejsze realia, bo od tego są gazety, jak powiada. Temat stanu wojennego, który, przypomnijmy, którego wprowadzenie przypada na 13 grudnia 1981 roku, pojawia się w dwóch opowiadaniach ze zbiorku Gra na wielu bębenkach z 2001 roku. W obu z nich bohaterem jest wyalienowany pojedynczy człowiek. W opowiadaniu Che Guevara jest nim chory psychicznie pacjent, który w swojej psychotycznej wyobraźni niejako chroni się przed obłędem rzeczywistości, atmosferą strachu i inwigilacji PRL-u. W opowiadaniu Profesor Andrews w Warszawie tym wyalienowanym człowiekiem jest oczywiście tytułowy bohater, który nie zna realiów oraz języka, jest obcokrajowcem. Podczas stanu wojennego sama Olga Tokarczuk, urodzona w 1962 roku, była 19-letnią studentką Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego i jako wolontariuszka zajmowała się też osobami z zaburzeniami psychicznymi. Ponieważ sama nie pochodzi z Warszawy, nigdy nie czuła się zadomowiona w tym mieście, a do tego wydarzenia stanu wojennego jeszcze jakby pogłębiały to poczucie obcości. W jednym z wywiadów autorka podkreśla, że miała wtedy wrażenie, w 1981, że świat jej chorych psychicznie podopiecznych i rzeczywistość społeczna tego czasu przenikały się. Szaleństwo było także na zewnątrz, nie tylko w umysłach chorych ludzi. Zarówno wykształcenie Olgi Tokarczuk, jak i zawód bohatera opowiadania, profesor Andrews w Warszawie, kieruje naszą uwagę właśnie ku psychologii. I tutaj zachęcam, abyśmy spojrzenie na to opowiadanie z perspektywy psychologicznej właśnie aktywowali, właśnie wykorzystali, bo myślę, że pomoże ono nam zrozumieć, co się przydarzyło profesorowi Andrewsowi w Warszawie. Już pierwszego dnia dowiadujemy się, że bohater jest profesorem psychologii, przedstawicielem szkoły bardzo ważnej, bardzo wnikliwej, mającej przed sobą przyszłość. Jak prawie wszystkie takie szkoły, wywodziła się ona z psychoanalizy, ale zerwała z korzeniami, opracowała własną metodę, własną teorię, własną historię, styl życia, śnienia i wychowywania dzieci. Słowa te można odczytać jako aluzję do fascynującego Olgę Tokarczuk Carla Gustawa Junga, autora psychologii analitycznej, czy może też jednego z następców <clears throat> Junga, oryginalnego myśliciela Jamesa Hillmana, którym autorka zaczytywała się w latach 90. Dla Hillmana istotna była kategoria duszy, psyche, rozumianej jako aktywna przestrzeń, w której doświadczane przez świadomość przedmioty i wrażenia podlegają personifikacji, stają się psychicznymi obecnościami kreowanymi przez wyobraźnię. Dusza, czyli psychika, jest w ciągłym ruchu, w dążeniu, podlega zdumieniom, fascynacjom kolejnymi aspektami rzeczywistości.
Przy tak rozumianej koncepcji psychiki zanika istotność podziału świata na zewnętrzne i wnętrze, na ducha, materię, Boga czy naturę, bowiem dusza jest przestrzenią twórczą przetwarzania tych kategorii w coś wspólnego dla niej, zawsze dynamiczną, zawsze indywidualną. Ten świat przetwarzania Hillman nazywa metaksą, czyli wymiarem pomiędzy. Właśnie Andrews znajduje się w Warszawie właśnie w takim obszarze pomiędzy. Punktem wyjścia jest tutaj sytuacja niezrozumienia i bezradności w obliczu nowego doświadczenia. W jednym z esejów z tomu Czuły narrator Tokarczuk pisze: Niezrozumienie oznacza samotność i pewien rodzaj dystansu, który zwykle towarzyszy nieznajomości kontekstu. To typ najbardziej podstawowej i wstydliwej introwersji, bo przecież wstydzimy się tego, czego nie rozumiemy. Nasza kultura wychowuje nas do rozumienia i w ten sposób daje nam możliwość kontroli świata. Człowiek nierozumiejący i pozbawiony jest możliwości kontroli. I to właśnie doświadczenie staje się udziałem profesora Andrewsa. Inaczej mówiąc, doświadczenie w Warszawie staje się tak zwanym ćwiczeniem z obcości. To znowu cytat z Tokarczuk. Paradoksalnie to doświadczenie obcości, nieporozumienia, którego doświadcza profesor, jest dla niego niezmiernie pouczające, może nawet transformacyjne. Jedna z interpretatorek opowiadania, całą bibliografię tego wykładu znajdziecie w opisie filmiku na dole, sugeruje, że losy profesora można analizować przez pryzmat hierarchii potrzeb Abrahama Maslowa. Na początku bohater cieszy się uznaniem. Jest profesorem, podróżuje za granicę, spotyka studentów, prowadzi wykłady, dyskusje. Jego torba jest pełna książek. Symbolizuje to jego wiedzę i status społeczny. W teorii Maslowa oznacza to, <clears throat> że znajduje się on na najwyższym poziomie piramidy potrzeb, mianowicie samorealizacji. Jednak już na lotnisku, gdy traci tę swoją torbę <laughs> z książkami, czyli ten swój atrybut pozycji, jego sytuacja gwałtownie się zmienia. Nagle nikt nie zwraca na niego uwagi, nikt nie zna jego osiągnięć, bo nie ma kontaktu ze środowiskiem naukowym, nawet jego polska przewodniczka Gosia się nie odzywa. Profesor czuje się więc upokorzony i odrzucony. Jego ocena drastycznie spada. Czuł się ośmieszony, czuł się żałosny. W miarę upływu czasu zaczyna doskwierać profesorowi samotność. Pragnie kontaktu z innymi, ale nie zna języka, co utrudnia niewątpliwie komunikację. Już wcześniej miał z tym problem, nie rozumiał na przykład narzeczonego Gosi, myliły mu się polskie słowa, a teraz nie jest w stanie nawet się do niej dodzwonić, ponieważ ani zadzwonić do ambasady, ani po jakąkolwiek pomoc, ponieważ telefony nie działają. Gdy próbuje rozmawiać z mieszkańcami Warszawy, ci albo go ignorują, albo nie rozumieją. To sprawia, że czuje się jeszcze bardziej wyobcowany. Według Maslowa, gdy człowiek nie może realizować wyższych potrzeb, zaczyna skupiać się na tych bardziej podstawowych. Profesor, który wcześniej dążył do samorealizacji, teraz chce po prostu przynależeć do jakiejś grupy ludzi.
To tłumaczy to jego dziwne zachowanie, na przykład ustawianie się w kolejkach sklepowych. Nie dlatego, że czegoś potrzebuje w tym momencie, ale dlatego, że chce być częścią społeczeństwa albo jakiejś społeczności. Z czasem bohater schodzi jeszcze niżej w tej hierarchii potrzeb, przestaje myśleć o społecznym uznaniu. Teraz najważniejszą wartością staje się dla niego poczucie bezpieczeństwa i przetrwanie. Czuje się zagubiony w nieznanym mieście, a otaczająca go rzeczywistość wydaje mu się obca, nieprzyjazna. Działa już nie jako racjonalny naukowiec, ale lecz z poziomu instynktu, pod wpływem podstawowych ludzkich odruchów. Błądził między domami, coraz bardziej zmarznięty i zrozpaczony. Nawet nie wiedział, kiedy zrobiło się ciemno. Trafił jakimś cudem na czołg, przy którym teraz płonął wesoło ogień w metalowym koszu. Żołnierze, którzy mieli broń na plecach, grzali przy nim ręce. Poczuł jakiś atawistyczny lęk i wycofał się szybko w ciemny park. Czołgu nie było, za to ulicą przejechały wozy opancerzone, jeden za drugim ze złowrogim warkotem. Profesor Andrews na ten widok odczuwa silny pierwotny lęk. Jego strach, poczucie zagubienia, zarówno w przestrzeni, jak i w społeczeństwie, dodatkowo się tutaj wzmacnia. Nie chodzi nawet o lęk przed śmiercią, ale też lęk przed życiem, przed dalszym życiem w tej sytuacji jakże absurdalnej. Bohater czuje, że traci kontrolę nad rzeczywistością, która przestaje mieć dla niego sens. Z czasem na pierwszy plan wysuwa się kolejna podstawowa potrzeba, to jest głód. Profesor zaczyna odczuwać fizyczne wyczerpanie, a jego myśli coraz bardziej koncentrują się na jedzeniu. Jest zaskoczony tym, jak silny wpływ ma na niego ten brak. Jego organizm traci kontrolę nad umysłem, teraz liczy się tylko przetrwanie. Paradoksalnie jednak to właśnie głód pomaga mu odzyskać równowagę. Według Maslowa zaspokojenie potrzeb fizjologicznych może być pierwszym krokiem do odbudowy innych sfer życia. Choć Andrews myśli o jedzeniu, w rzeczywistości szuka też bezpieczeństwa, wsparcia i poczucia sensu. W ten sposób sytuacja, która początkowo wydaje się dla niego katastrofą, staje się pewnym punktem zwrotnym. Bohater zaczyna dostosowywać się do nowej rzeczywistości, a jego pierwotne potrzeby pomagają mu znaleźć strategię przetrwania. Powoli odbudowuje swoją psychikę, odzyskując kontrolę nad własnym życiem. Był zdecydowany na wszystko. Musi znaleźć ambasadę. Nie ma innego wyjścia. I tak profesor, który wcześniej żył w świecie nauki i prestiżu, teraz zostaje zmuszony do przewartościowania swojego życia. To, co dla niego kiedyś było oczywiste, więc status społeczny, uznanie, komfort, nagle znika, a on sam musi dostosować się do nowych warunków. Początkowo jest to dla niego bolesne i upokarzające, ale z czasem okazuje się doświadczeniem, które przynosi mu nową wiedzę o sobie i otaczającym go świecie. Jego największym odkryciem jest znaczenie wspólnoty. Wcześniej profesor, można tak domniemywać, postrzegał siebie jako jednostkę niezależną, ceniącą indywidualne osiągnięcia. Teraz zaczyna rozumieć, że człowiek nie istnieje w oderwaniu od społeczeństwa. Widzi, jak ważne są podstawowe potrzeby, których dotąd nie doceniał, a więc <clears throat> poczucie bezpieczeństwa, możliwość porozumienia się z innymi, czy nawet ciepły posiłek.
W ten sposób profesor przekracza granice swojego wcześniejszego sposobu myślenia, dokonuje transgresji. Jego dotychczasowe priorytety tracą na znaczeniu, a on sam odkrywa nowy sposób funkcjonowania w świecie. To, co początkowo wydawało się upadkiem, być może staje się początkiem nowej drogi, drogi większej świadomości i zrozumienia zarówno siebie, jak i innych. Bardzo ważna jest tutaj scena z kolejką po karpia, do której profesor się przyłącza. Andrews funkcjonuje tutaj jak zagubiony turysta, to znaczy nie zna miejscowych zwyczajów, nieszczególnie rozumie, czy w ogóle nie rozumie wigilijnej tradycji związanej z karpiem. Obserwując ją, zaczyna nadawać jej niemal takie rytualne znaczenie, jakby był to jakiś święty obrzęd. Równie ważna jest późniejsza scena, w której profesor znajduje żywego karpia w wannie swojego wybawcy. Wymiana spojrzeń z milczącą rybą staje się dla Andrewsa momentem przełomowym. W ciszy tego spotkania, bo jest to niewątpliwie spotkanie, odnajduje coś, czego brakowało mu przez ostatnie dni, a mianowicie poczucie więzi. Co ciekawe, nie jest to relacja typowo międzyludzka, ale coś głębszego, ponadgatunkowego. Porozumienie z istotą, która podobnie jak on znalazła się w obcym dla siebie świecie. Ten moment ukazuje, że profesor i karp mają coś wspólnego. Obaj są obcy, starają się przetrwać w nieznanym środowisku. Andrews czuje, że obecność ryby nie musi, że w obecności ryby nie musi już walczyć z barierą językową. To milczenie, bo komunikacja i tak jest niemożliwa, <laughs> to milczenie staje się dla niego uwolnieniem. Nie musi niczego udowadniać ani podejmować żadnych działań. To prowadzi go do stanu regresji, niewątpliwie. Tak jakby na chwilę cofnął się na moment do tej chwili, kiedy czuł się bezpieczny. Symbolicznie można to porównać do powrotu do łona matki. Podróż profesora przez miasto dobiega końca. I zarówno w sensie dosłownym, jak i metaforycznym oznacza to jego odrodzenie, nowe narodziny, <laughs> to nowy początek, nowy etap życia. Jego płacz w końcowej scenie jest kulminacją całego procesu przemiany. To moment, w którym zaczyna naprawdę profesor odczuwać swoje emocje, coś, co wcześniej tłumił. Aby do tego dojść, musi stracić wszystko, co go wcześniej definiowało, a więc prestiż, pozycję, wiedzę, znajomości, a nawet codzienne przyzwyczajenia. Dopiero wtedy mógł zrozumieć samego siebie na nowo. Doskonałym podsumowaniem tego procesu jest jego pożegnanie z dobroczyńcą. W tej scenie profesor wciąż niepewny, zmagający się z barierą językową, w końcu wydusza z siebie zdanie, którego się nauczył. Żywo czy na miejscu? To pytanie, które zapamiętał z kolejki po karpia. Polak, zaskoczony, odpowiada żywą. Ta krótka wymiana zdań ma kluczowe znaczenie. W tym momencie bohater, który przeszedł przez serię trudnych doświadczeń, dochodzi do fundamentalnej prawdy. To samo życie jest najważniejsze. Z całym bagażem przeżyć, jakie zgromadził, być może profesor zacznie dostrzegać to, co wcześniej umykało jego uwadze. Utrata pozycji społecznej, prestiżu czy nawet komfortu doprowadziła go do odkrycia jakby najprostszej, ale zarazem najistotniejszej wartości samego istnienia.
W opowiadaniu napotykamy też dosyć oczywiste aluzje literackie, które warto sobie uświadomić, bo one też mogą pogłębić interpretację. Wiele elementów historii na pewno nasuwa nam skojarzenia z powieścią George'a Orwella Rok 1984, gdzie główny bohater funkcjonuje w totalitarnym świecie, w świecie kontroli i ograniczeń. Jednak w przypadku Tokarczuk przestrzeń, w której porusza się profesor, nie jest tak klaustrofobiczna, jak to jest u Orwella. Zamiast tego miasto przypomina labirynt, który ma niemal mityczny charakter, podobnie jak w Boskiej Komedii Dantego. W Boskiej Komedii Dante przemierza piekło, czyściec i niebo, a jego przewodniczką jest Beatrycze. W opowiadaniu Tokarczuk profesor przyjeżdża do Warszawy, spotyka kobietę, którą nazywa Beatrycze, wierząc w to, że pomoże mu ona się odnaleźć w nowym miejscu. Jednak rzeczywistość okazuje się zupełnie inna, bo ostatecznie profesor zostaje sam, zagubiony w obcym mieście, bez żadnego przewodnika. Żaden Wergiliusz tu się nie pojawia, żeby go prowadzić przez doświadczenie piekła. I jego doświadczenie Warszawy staje się podróżą przez chaos, w którym nie potrafi się odnaleźć. W czasie tej wędrówki przez labirynt profesor spotyka mężczyznę, który go ratuje, otyłego, czerwonego na twarzy Polaka. To on pomaga bohaterowi wydostać się z największego kryzysu. Profesor nie przechodzi zatem pełnej drogi przez piekło, nie ma też doświadczenia nieba. W tym momencie doznaje, w pewnym momencie, w tym momencie spotkania z karpiem, doznaje głębokiego przeżycia niemal mistycznego. Właśnie gdy patrzy w oczy ryby. Scena z karpiem, jak już zauważyliśmy wcześniej, jest niewątpliwie symboliczna. Profesor, patrząc w oczy niememu zwierzęciu, niememu stworzeniu, zaczyna rozumieć coś fundamentalnego. Przez 3 dni błąkał się po mieście, dokładnie tyle samo, ile trwała podróż Dantego przez zaświaty. To także odniesienie do historii biblijnego Jonasza, który przez 3 dni przebywał we wnętrzu wielkiej ryby, zanim został wypluty przez nią, czy też odrodzony. Profesor, podobnie jak Jonasz, przechodzi przemianę, dojrzewa do nowego spojrzenia na rzeczywistość. W opowiadaniu Tokarczuk Warszawa przedstawiona jest jako labirynt, który składa się nie tylko z ulic, bloków i tuneli, ale też stanowi taką pułapkę mentalną i kulturową. Profesor nie rozumie znaków, nie potrafi się porozumieć, nie ma mapy, która mogłaby mu pomóc odnaleźć drogę, a mapa przecież symbolizuje bezpieczeństwo, kontrolę. Jej brak oznacza więc też zagubienie i chaos. Miasto, które widzi profesor, jest szare, zimne i ponure. Budynki, ulice, a nawet śnieg mają tę samą przygnębiającą barwę. Przestrzeń jest zdehumanizowana, pełna czołgów i wojska. Wyłączone telefony pogłębiają atmosferę izolacji i sprawiają, że profesor czuje się jeszcze bardziej samotny. Podobnie jak Winston Smith z powieści Orwella, profesor szuka wyjścia z opresyjnej rzeczywistości, chociaż nie zdaje sobie do końca sprawy z mechanizmów, które go otaczają. W przeciwieństwie do Winstona, profesor nie ma świadomości, że jest obserwowany czy kontrolowany. W Warszawie nie widać plakatów z napisem „Wielki Brat patrzy”.
Ale obecność systemu jest odczuwalna. Stan wojenny, w którym profesor się znalazł, objawia się nie poprzez brutalną propagandę, ale przez drobne, absurdalne utrudnienia, zepsute telefony, nieprzyjazne spojrzenia czy wojsko na ulicach. Cała sytuacja staje się absurdalna, bo nic nie działa tak, jak powinno, a profesor przyzwyczajony do logicznego myślenia nie potrafi znaleźć żadnych racjonalnych wyjaśnień dla tego, co się wokół niego dzieje. W końcowych scenach opowiadania profesor przeżywa więc symboliczną śmierć i odrodzenie. 3 dni spędzone w labiryncie Warszawy zmieniły go. Jego dotychczasowe przekonania zostały poddane próbie, a jego arogancka pewność siebie ustąpiła miejsca pokorze. Podróż profesora to można więc rozpatrywać w kategoriach inicjacji, a więc pewnego rytuału przejścia, który pozwala bohaterowi zrozumieć świat na nowo. Ostatecznie opuszcza on Warszawę jako inny człowiek. Jego doświadczenia sprawiły prawdopodobnie, że zyskał nową perspektywę na życie. Opowiadanie Olgi Tokarczuk łączy więc elementy realistyczne i symboliczne. Przedstawia nie tylko doświadczenie obcokrajowca w czasie stanu wojennego, ale także stanowi uniwersalną opowieść o zagubieniu, dojrzewaniu i przemianie. Dziękuję.